Przeszliśmy badanie poziomu rozwoju naszych kompetencji. Odpowiedzieliśmy na pytania na podstawie przeczytanych case'ów, czyli opisów realnych sytuacji zawodowych, w jakich stawia nas życie na co dzień. Wybraliśmy najlepsze naszym zdaniem reakcje. W końcu otrzymaliśmy raport. Jak go poprawnie zinterpretować, żeby wyciągnąć konstruktywne wnioski ważne dla naszego rozwoju? Zapraszam do oglądania. Jak wiadomo, raporty mogą przybierać różną postać. Wykres liniowy, słupkowy, świecowy, przyjmujący często postać tak zwanej pajęczej sieci. Sposób obrazowania danych może być różnorodny w zależności od naszej wyobraźni. Na przykład może przybrać postać układu planetarnego, gdzie najbardziej pożądane wyniki znajdują się bliżej Słońca. Zależą także od tego, co chcemy uwypuklić, jak dużą liczbę danych zamierzamy przedstawić, no i jaki mają one charakter. Na przykład, czy są to wyłącznie dane liczbowe, czy opisy. W przypadku wyników badania kompetencji mamy taki właśnie przypadek. W danym procentowym towarzyszą wskazania najczęstszych wyborów oraz opisy. Otrzymujemy raport wyglądający tak. Widzimy na nim dużo linii i kropek. Jak je ocyfrować? Po lewej stronie mamy nazwy kompetencji. Przypomnę, że ich wybór, definicje, aspekty, a także sytuacje zawodowe, w jakich one występują, czyli opisy case'ów oraz prawidłowe reakcje, powstały w wyniku rzetelnych konsultacji z działem HR oraz kluczowymi pracownikami firmy. Zarówno więc samo badanie, jak i wyniki oparte są o realia zawodowe, w jakich funkcjonują badani. Szczegółowo opisałem to w wideo tutorialu Doskonalenie oceny kompetencji. Obok kompetencji znajduje się skala od 0 do 100%, a także umieszczony na niej punkt. Obrazuje on Wasz wynik badania. Tyle procent uzyskaliście, wybierając zachowanie czy reakcje, które mieliście do wyboru przy opisach konkretnych sytuacji. Jaka punktacja była przyporządkowana konkretnym reakcjom? Przypomnę. 4 dla najwłaściwszej odpowiedzi. 3 lub 2 dla pośredniej odpowiedzi. 1 dla najmniej właściwej odpowiedzi.
Powstaje pytanie, kto przesądził o prawidłowości odpowiedzi? Dział HR, ale nie samodzielnie, tylko po licznych konsultacjach z kluczowymi pracownikami konkretnych działów, których określilibyśmy jako najlepszych praktyków. Osoby, które najlepiej realizują zadania i osiągają stawiane cele. Jest to więc skala pochodząca z firmy, a nie wzięta <laughs> z księżyca. Raport zawiera też informacje od obserwatorów, przełożonych, współpracowników, podwładnych, która pokazuje, jak oni oceniają realizację określonej kompetencji przez osobę badaną. Co oznacza wynik niski lub wysoki? Wysoką lub niską zgodność Twoich odpowiedzi ze wskazaniami ekspertów z firmy. Podkreślam raz jeszcze, to nie poziom Twojej kompetencji, tylko stopień zgodności ze wskazaniami ekspertów, czyli oczekiwaniami firmy. Na przykład wyobraźmy sobie, że pan Adam jest menadżerem w Waszej firmie. Badał poziom swojej kompetencji w obszarze nazwanym empatia. Po przeczytaniu case'ów i wyborze najbardziej typowych dla niego reakcji wyszło mu w raporcie, że w kompetencji empatia ma wynik na poziomie 30%. Ponieważ pan Adam to człowiek miły, współczujący, którego stać na odruch poświęcenia dla innych, możemy domniemywać, że w poszczególnych case'ach wybierał on reakcje mocno empatyczne. To dobrze? Z punktu widzenia czysto ludzkiego zapewne tak. Jednak okazuje się, że poziom wyniku tej kompetencji jest zbyt rozbieżny w stosunku do oczekiwań firmy. Jak to możliwe? Otóż eksperci uznali, że pożądany poziom empatii nie powinien być aż tak wysoki. Wysoka empatia powoduje, że pan Adam, jako menadżer, może wskutek silnego odruchu współczucia i litowania się zbytnio tolerować niską jakość pracy swoich podwładnych, ich niesubordynację lub wręcz lekceważenie obowiązków. Tak więc, ponieważ pan Adam zaznaczał reakcje, które świadczyły o bardzo wysokiej empatii, rozmijał się ze wskazaniami ekspertów. Dlatego wynik w kategorii empatia wyszedł na niskim 30% poziomie. Raport pokazuje więc, na jakim poziomie są oczekiwania firmy oraz jak wyglądały wybory w porównaniu z wyborami praktyków. Skąd bierze się skala wyników? Otóż do każdego z aspektów badanej kompetencji dołączony mamy opis case'u, a więc realnej sytuacji z praktyki zawodowej, która wymaga konkretnej reakcji.
Mamy do wyboru trzy reakcje: A, B oraz C. Dajmy na to, że zaznaczyliśmy A jako najlepszą reakcję, a C jako najgorszą i to zestawienie uznaliśmy za najbardziej charakterystyczne dla nas. Jakie były tutaj wszystkie możliwości wyboru? Nasz wybór to było, przypomnę, zestawienie maksimum na A i minimum na C. A jak wskazali eksperci, czyli najlepsi praktycy w naszej firmie, jeśli to samo, to mój wynik pokazuje 100% zgodności z ich wskazaniem, a więc na raporcie punkt oznaczający mój wynik widniał będzie na poziomie 100%. Jeśli jednak eksperci wskazali inaczej, raport pokaże niezgodność naszego wyboru ze wskazaniem ekspertów. Obok można odczytać słowne uzasadnienie takiego, a nie innego wyboru ekspertów. To jest właśnie taki komentarz, jaki przeczytał pan Adam, dowiadując się, dlaczego jego wysoki poziom empatii nie do końca jest mu pomocny w pracy menedżerskiej. Jeszcze jedno. Po prawej stronie przy każdej z poziomych osi ze skalą widnieją liczby, wartości procentowe. Oznaczają one poziom zgodności obserwatorów, czyli jeśli procent jest w przedziale wysokim, oznacza to, że wskazania obserwatorów były w ramach tej kompetencji zbieżne, a więc postrzegają Was dość jednorodnie. Jeśli zaś procent jest w przedziale niskim, to znaczy, że w ramach tej kompetencji obserwacje są rozbieżne. Jakie korzyści odnosimy dzięki tak skonstruowanemu raportowi? Po pierwsze, znamy wynik realny, a więc oparty na case'ach symulujących realne sytuacje zawodowe. Po drugie, wiemy, jakiego poziomu kompetencji oczekuje od nas firma. No i po trzecie, widzimy, do jakiego stopnia nasze kompetencje zbieżne są z tymi oczekiwaniami. Zapraszam do oglądania kolejnych wideotutoriali.